Hejka, ohayo gozaimasu, ja jestem Prorok i tam już w trzecim odcinku z gry The Evil Within i co? W poprzednim odcinku zakończyliśmy sobie rozdział trzeci. Tfu, przepraszam, zapierdzielę, rozdział drugi, zaczynam rozdział trzeci. I co, rozbudź się w jakiejś wiosce, gdzie ludzie się zamieniają w zombie na widok latarni. I co, pod koniec odcinka uciekaliśmy przed tymi zombiakami i wpadliśmy do wody. Zobaczmy, co będzie się dalej z nami działo. Następny rozdział, klikuniamy. I zobaczmy, co tutaj będzie dalej się z nami odczyniało. Okej. Dobra, Seba, wychodzimy stąd, dawaj. Przeżyłeś, najważniejsze to przeżyłeś jakoś. Dobra. Czy coś w tym jest? Nic. Zero. Szpony hordy. Tędy mogę chyba przejść. O, przyda się. Mhm. O, dawaj, dawaj. Dawaj trochę żelu do włosów. Dobra, lecimy dalej. Tu nic nie ma. Tylko dwa naboje. A te już główne tu łażą gdzieś. Gdzie? Coś podniosłem. Dobra, gdzie te gówna są? Dobra. Jeszcze coś tu leży. Ty możesz stać. Albo i nie. Dobra, troszkę znalazłem zapałkę, trudno. Dobra, tam już nie wrócimy.
Shit.
No więc co, idziemy w Explore. Ja bym chciał pójść wpierw. Sprawdźmy tą tam ruderę.
Aha. Siekierka. Dobra, jest siekierka, jest zabawa. Butelki na razie nie potrzebuję jeszcze. Ty, nic tu chyba nie ma. Aż ja nic nie widzę. O, ojej. Okej. Nie! Jezu, no serio! Really, nigga? Myślałem, że to będzie się kręciło jak w The Outlast Trials. Zapomniałem, że to nie... Nie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, dawaj, już, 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 dawaj mi to. Jeszcze raz, a teraz na szybko wbiegniemy tu. Dobra, bierz to. Jeszcze raz. Dobra, kicuniamy. Tutaj. Dobra. Jezu, udało się. Dobra, Jezu, jest amunicja. Czekaj, tylko przeładuję. Dobra, mamy 6 naboi. Jest. Ty możesz wstać. A on nie miał łba. Misklik. Dobra, zbierajmy amunicję. Zbierajmy amunicję i... Ten złom, czy co to jest? Tu coś jeszcze miałem. Dobra, idziemy na górę. Strasznie cicho jest jak na razie. Aż za cicho jest na razie. Nie ma nigdzie przeciwników i to mnie martwi.
Leslie! Over here! Oh, God. No.
Who's there?
No, don't shoot! I'm not one of them. I'm a doctor, Marcelo Jimenez.
You were in the ambulance before it crashed, right?
Yes, we're lucky to be alive.
Have you seen anyone else?
My patient Leslie. I saw him running up ahead, but...
But?
Come this way. Quietly, mind you.
Dobra, już.
Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village.
Me too. They're all over the place.
No, dosłownie wszędzie są.
Leslie went through that gate.
Ja muszę to wszystko wyeliminować, zgaduję po drodze.
Good Lord.
There are too many to shoot our way through.
One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun.
If you say so.
Coś otworzyłem. Chyba. Dobra.
Ah! Damnable thing! There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through.
Dobra. Ale to zaraz. Czy coś tu jest? Ale to jest dalsze przejście, to na razie to zostawię sobie. Gdzieś słyszałem to wejście. Tylko gdzie? Okej, coraz więcej amunicji, podoba mi się. Na razie będę miał jak z nimi walczyć obecnie. Żeby tego nie spieprzyć. Jest! Tylko cichutko. Biorę to. Kisiel. Dawaj go. Tutaj jest safe zone. Tylko zanim safe zone. Tutaj tylko butelki. Dużo butelek. Wejdziemy na chwilę tutaj.
She's gone.
Masz Seba. Poczytajmy. Macie. Okej, teraz mogę. Wejdę na chwilę do środka.
My head.
Dobra. Tędy.
It's been a while since your last visit.
Jak dawno nie było, jak byłem niedawno. Okej. Okej, że teraz on zaginął. Kolega z poprzedniego odcinka, który się za biaczka zamienił. Daj mi, kochana sejwika. Na tym. Będę musiał też te stare sejwy poświęcić, tak mi się wydaje. No, będę musiał te stare sejwy poświęcać. Dobra. Ja bym wydał na speeda więcej. Na razie. No to mi się przyda ten speed. I dobra, uciekamy dalej. Okej, mamy większy speed, jest fajnie. I idziemy dalej. Gdzie jest mój toporek? Ej! Are you serious? Jakie nie? Toporek straciłem. Ale do dupy. Ech, teraz się wkurzyłem troszkę.
There's no time for fooling around.
No, no, nie zesraj się, mordo. Czekajcie, ja tamtędy przechodziłem przed chwilą, co nie?
There's no time for fooling around.
Czekaj, czekaj, Jezu. To jak tam się teraz dostać? Wrócę na chwilę. Okidoki. Tędy mogę przejść? Okej. Jak się mam dostać tam na drugą ten? Jak to się, czekajcie, jak tu się tam dostać miałem? O, daj, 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 daj.
Okej, tędy. Otwieramy. Dobra, zapamiętać sobie, że toporki nie możemy tracić w ten głupi sposób. Dostał się do środka gówna.
Over here! Here! Hey! Over here! That's right, this way!
That old guy's gonna get himself killed.
No wypisz, no co za... Won! Ty masz broń jeszcze? Czekaj, czekaj, chodź tędy. No i mnie zabił jeszcze walony w dupę. Excuse moi. Wypraszam sobie tak. To chamstwo w państwie to ja sobie wypraszam. Ech, i weź tu się nie wkurz, człowieku. Dobra. Słyszycie to? Mam ten zrobić teraz znowu? Nie, już nie muszę. Okej. Trochę dziwne. Na razie to niczego tutaj nie ma, żadnego zombiaka. Tam gdzieś siedział snajper. Dobra. Wchodzimy.
Tak, gdzieś tam był snajper, jak dobrze pamiętam. Z tego co pamiętam, jak grałem za młodu. Cichutko. Po cichutku, Seba, po cichutku. Byleby nie rozerżnić tego, co tu siedzi. Mhm. Okej. Dobra, dawaj amunicję. Amunicji chyba nigdy nie za wiele, co nie? Okej. Patrzcie, co jest tam na dole. To ten cham, co na nas polował. Zemścimy się na nim. Okej, to jest pułapka. Dobra. To sobie tak odblokujemy. Tą pułapkę na niedźwiedzie tu zostawię. Tak dla bezpieczeństwa. Dobra. Zapałek na razie mam pod dostatkiem. Granat. No nie! Ja pierdolę. Dobra, na razie tam stoję pod tą. Cichutko, mój zwierzaku kochany teraz. Na razie nie będę tej pułapki rozbrajać. Mhm. Jestem gdzieś... Aha, i tutaj teraz jestem. To ja zawrócę na górę. I się cofnę. O fuck. Tego nie chcę podpalać. Obecnie. Dobra. Cichutko. Dobra. O, dawaj to. Główka kuski. Tutaj mamy to. Dobra. Ubijemy stwora i wtedy skończymy odcinek.
Shit, better find cover.
Jest snajper. Tępy. Dobra. Świnko. Nic ci nie, świnko, pięknie. Do niego na razie nie chcę zbytnio iść, kolegi tego. Czy mogę się jakoś dostać gdzie indziej? Mogę. Dobra, nie wiem, czy go to nie rozjuszy, jak... Nie było mi sklika. Dobra, idziemy dalej. O fuck. Rozbrojone? Nie. Dobra, było blisko. Okej. Jakieś bełty mam. Dobra, wszystko pozabieram. Jezu, zwierzaku, siedź mi cicho, proszę. No jak nagrywam. Mój żółw się tłucze po prostu. Chcę atencji już, jak widzicie. Jestem w stanie. No dawaj, szybko, pod kolegę, pod kolegę. Really, nigga? Dobra, spanikowałem trochę. Zanim wstanie. Dobra. Dobra. Na razie se pójdę tędy. Skakuj tu. O, fuck it. Fucking. Dawaj. Frajer.
Dobra, jego bracia i siostry tu idą. On ma spluwę, to jest snajper. <gasps> Toporek ma. Dobra, mamy toporek. Nie ma sensu tam iść na razie. Przejdę przez okno. Zobaczymy co się... Ej, czysta? Ej, no nie gadaj, że już go zgubiłem. Coś mnie zobaczyło, nie wiem co, ale coś mnie zobaczyło. Snajper. Ten wejdę. Dobra, chodź tu, ciulu. No nie! Ja byłem pierwszy, ty chomutu. Nawet nie muszę cię spalać. Przerzut. O fucking. Go fuck yourself, bitches. Dobra, dwa spaliłem. O tak, dziecino! Oh yeah, baby. Dobra. Mhm. Gdzie on jest? Gdzie on jest? <gasps> Na zewnątrz jest jeszcze jakiś?
Bo u góry. On jest bardzo blisko. Hmm? Co gdzieś mogę podnieść? A użyć tylko mogę. Mam do góry idź. No dobra, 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 dawaj! Mamy cię! Cykuś. Ktoś mnie widzi? Już nikt. Ty możesz wstać. Ale nie wstaniesz. Patrzcie, co tu jest, baby! Okej, dawaj mi bełty. Na trójkę. Więc... Czekajcie. Mam tylko jeden rodzaj bełtów na razie. Jak się bełty zmienia rodzaje? Pod R. Mam tylko takie, więc na razie nie mogę przełączać. Ty możesz wstać. Ale nie wstaniesz. Gdzie? Co? Tam jesteśmy. Dobra. Zobaczyć, jak bełty na niego zadziałają. Taki najzwyklejszy. Pięknie! Dobra. Bełty na niego ładnie zadziałały, na kolegę brzydkiego. Dobra. To wiecie co, moi drodzy? To jest na tyle w odcinku z gry The Evil Within. Dziękuję bardzo za oglądanie. I w następnym odcinku kolejną połowę wioski zwiedzimy co i jak to co. Dziękuję za oglądanie, arigato. I do zobaczenia w przyszłym odcinku z The Evil Within. Arigato, bye bye, sayonara.